Jesteśmy dzisiaj na treningu z Szymonem Ładą i Zbyszkiem Palimaką, ze względu na to, że korzystam w miejscach, w których prowadzę kursy. Jestem akurat w obrębie Katowic, więc tutaj do Sosnowca miałem daleko, niedaleko. Generalnie to jest tam wszystko połączone w jedno miasto, nawet się te aglomeracje zlewają ze sobą, gdybym po prostu i tak mnie Zbyszek przywiózł tutaj na miejsce. Praktycznie przejeżdża się z miasta do miasta, jak ktoś nigdy nie był na Śląsku. No teraz jest to podróżowanie dużo łatwiejsze, bo raz, że nawigacje pomagają, a dwa, że usprawnił się ruch, no ale ja mieszkam tutaj w tym rejonie południowej Polski już od ponad 20 lat i powiem wam, że kiedyś to się było tak łatwo zgubić przez to właśnie wjeżdżanie, wyjeżdżanie z każdego miasta do miasta, że po prostu niejednokrotnie krążyłem w kółko <laughs> i ktoś jak tego nie doświadczył, no to tego nie wie, więc właściwie nawet się nie można było nikogo miejscowego spytać, jak tą drogę później przebrnąć, bo wychodziło na to, że się jeździło w kółko, bo ci ludzie miejscowi też nie za bardzo wiedzieli, jak wytłumaczyć, jak się jeździ. Wracając do tematu, no, korzystam z okazji, namówiłem tutaj praktycznie zapytałem Szymona, czy można z nim przeprowadzić trening. No fajnie, że można to było zrobić, bo raz, że chłopak jest utytułowany, dwa, że zawsze go obserwowałem już od juniora, nigdy nie miałem możliwości, tam wprawdzie trenował u mnie w siłowni Futurebody poprzedniej, która była na Czarnieckiego we Wrocławiu, no ale nigdy nie mieliśmy okazji tak w sumie się bliżej poznać i no jest, no, samo przez się jego wiek 26 lat jest równowartością wieku lat, które ja trenuję, więc no jest ta przepaść. Ja też sobie zdaję sprawę, że no, nasze drogi są jakoś takie, nigdy nie mogą się poskładać, bo no nie jest to możliwe po prostu też się tutaj gdzieś po prostu złapać nawet.
Jest to siłownia Centrum Formy, bardzo dobrze wyposażona, można powiedzieć, ktoś tutaj mądrze to rozegrał, dobre maszyny dobrał. My zaczęliśmy od wyprostów w siedzeniu. Szymon w ogóle tak nam się przyznał, że to jest jego pierwszy trening od Mistrzostw Świata, taki można powiedzieć rozchodowy, więc współczuję, bo ja jestem, można powiedzieć, ciągły, a tu już takie, można powiedzieć, <laughs> no takie rozgrzewkowe te ciężary też nie były. No wiadomo, jego masa i wiek i można powiedzieć zaawansowanie jest na tyle wysokie, że może sobie pozwolić na wejście od razu na wyższe obroty. Jak już tak się ma zamiar pozbierać, z tego co wiem, to tutaj dopiero taki mocniejszy zgrzyt treningowy nastąpi w okolicach marca, no ale no, w ogóle to można powiedzieć, że nie ma spadków, no bo przy tej masie, która jest obecnie, to nie najgorzej wygląda. Zbyszek Palimaka z Gdańska, co ja mówię, z Gliwic. Jest starszy ode mnie o 2 lata, to ciągle się przymierza do tego, że może kiedyś pierwszy raz wystartuje, może go w końcu namówię, żeby zrzucił ten balast swój tłuszczowy i poszedł po rozum i po prostu zrobił formę, no bo nie jest taki słaby, proporcje są nie najgorsze. No my tutaj korzystamy akurat jedna z lepszych maszyn, jeśli chodzi o taką platformę do wyciskania w siedzeniu. Bardzo szeroka, no idealna po prostu. No to jeżeli bym miał kupować maszynę do wyciskania pod tym kątem tego typu, potocznie nazywaną kaczką, no to powiem Wam szczerze, że no ta Hammer Strength bardzo mi się spodobała. Ma bardzo dobrą przede wszystkim powierzchnię. Chodzi o przyczepność butów, bo te na przykład obecne w piórach takie poślizgowe są, że to się można tylko po prostu nabawić jakiejś kontuzji. No tam wykonaliśmy 5 serii i tak w granicach staram się trzymać po 12 powtórzeń. Szymek nas tutaj namówił na lekkie przysiady z przodu. No ja też przysiady rzadko robię, więc tutaj nie oszukujmy się. Oszczędzam kręgosłup, zawsze tam już coś mi tam drygało od jakiegoś czasu, więc jak ktoś chce mieć, można powiedzieć tak, długowieczność, no to dopóki się tej nogi nie zbudowało, no to trzeba walić te przysiady. No potem to już takie podtrzymywanie, można powiedzieć, rozmiaru.
Moim takim atutem było to, że już kiedyś tam robiłem troszeczkę tych przysiadów raczej za karku. Teraz tą nogę troszeczkę podleczyłem, można powiedzieć, objętościowo, więc nie narzekam. Może jeszcze coś tam się z niej wydobędzie, no bo to wystarczy coś lekko ruszyć i ona po prostu odżywa. Generalnie nigdy nie przepadałem za tymi przysiadami z przodu. Zawsze mnie tutaj jakoś tam lekko poduszały, męczyły. Nie widziałem też większej różnicy w wykonywaniu ich z przodu czy z tyłu, więc zawsze odczuwałem większe możliwości z przysiadami na karku. No i wolałem je po prostu przeprowadzić. Tu kolejno później zrobiliśmy, no właśnie, co my zrobiliśmy? Dwugłowy w siedzeniu z wykorzystaniem maszyny, czyli takie ściąganie pod spód. No Szymon nam się przyznał, że niewiele robi ćwiczeń na dwugłowe, a te dwugłowe i pośladkowe miał bardzo ładnie od 2 lat już właściwie można powiedzieć zmienione. No może to być też sprawa zmiany uprzyrządowania, no bo tutaj akurat ta maszyna idealnie podchodzi i separuje nam tutaj te mięśnie, no bo tutaj akurat nie da się oszukać. Przyznał nam się, że wykonuje tylko to ćwiczenie na dwugłowy i to też w kolejności jakby na końcu treningu. No różnie można to traktować. Ja podchodziłem do dwugłowych z bardzo dużym zaangażowaniem i traktowałem je w większości swoich takich treningów zawsze na początku, no bo bardzo były, można powiedzieć, nieproporcjonalne, ale powiedzmy sobie szczerze, kiedyś te maszyny lata temu no były denne, no to trzeba było się po prostu dużo postarać, żeby dobrze ten dwugłowy potrenować. No tutaj ta maszyna po prostu idealnie wchodzi, oszczędza też kręgosłup, więc spokojnie można sobie ten trening na wysokich obrotach przeprowadzić nawet po przysiadach, więc idealnie to odczułem.
No, chcieliśmy podziękować Szymonowi za gościnę w Centrum Formy w Dąbrowie Górniczej. Na szczęście trafiliśmy na okres, kiedy jest w okresie roztrenowania, mogliśmy prawie dotrzymać kroku.
Trening formy.
<laughs> Bardzo miło jest tutaj zawitać. Zapraszamy wszystkich. Macie tutaj najbardziej utytułowanego obecnie zawodnika w Polsce.
Bardzo pozytywny człowiek, dodaj. Udaje, że jest skromny.
Skromnego, normalnego, nie wywyższającego się, trzymającego dietę jak większość kulturystów, nie robiącego zdjęć na Facebooku, bo oczywiście tak
Tak jest. Ale dzisiaj zrobiłem jedno z Łukaszem zdjęcie, także
jak większość mamy tutaj, patrzcie, co jedzą prawdziwi kulturyści.
Tak. Tylko nie mów skąd.
prawdziwie kulturystyczny posiłek.
Po świątecznym.
Po treningu z galaretką, żeby na stawy było dobre.
Tak, to dostaliśmy gościnnie. Jak będziecie w okolicy, najlepszy trener na Śląsku.
Zapraszamy. Także ja też mogę ze swojej strony powiedzieć, że było bardzo fajnie z Łukaszem tutaj przetrenować.
Palucha zaraz.
Pierwszy raz trenowałem z Łukaszem, a kiedyś byłem u niego w siłowni we Wrocławiu, Futurebody. Także tam Łukasza poznałem, teraz Łukasz tu przyjechał, akurat był w okolicy, także fajnie było czegoś się też nowego dowiedzieć, bo jednak Łukasz od ponad 20 lat siedzi w tym sporcie, także jest to jakieś też doświadczenie kolejne.
26.
26, czyli tyle, ile ja mam lat. <laughs>
O tak, to wiecie. To efekt po Czarnobylu.
Ale Łukasz jest w mega dobrej formie, także coś tam na filmiku pewnie będzie widać.
No i co, chłopaki, trzeba jeść, trenować ciężko.
Trzeba jeść, trenować ciężko.
Samo nie przyjdzie.
Nie przyjdzie nic samo, dokładnie.